Cześć, ja jestem Starlaixy i nagrywam teraz taki krótki odcinek, który ma na celu was poinformować o tym, co dalej będzie z The Runem. Ponieważ właśnie zainstalowałem The Runa na nowo, ale niestety okazało się, że dalej jest problem. Dalej w tym miejscu, gdzie właśnie już mam wyskoczyć z tunelu, w którym to atakuje mnie mafia, gra mi się wywala do pulpitu. No bo właśnie okazało się, że mimo tego, że jest to inna wersja gry, no to nie straciłam save'a z mojej innej wersji gry, którą nagrywałam. Ale wiem już, co jest przyczyną tego problemu, a mianowicie, z jakiejś racji, nie wiem dlaczego tak jest, ale z jakiejś racji ja do tego momentu, gdy już wyskakuję z tego tunelu i ten helikopter niszczy jeden z samochodów mafii, no to ja do tego momentu nie mogę ani razu sfailować. Nie mogę ani razu pozwolić na to, żeby ten helikopter mnie rozstrzelał i nie mogę ani razu zaliczyć jakiejś wpadki. Bo jeśli to robię, no to wtedy właśnie gra mi się krasuje, ale właśnie. Teraz próbowałem jakoś to ogarnąć jeszcze. I w końcu udało mi się doprowadzić do tego, że no wreszcie mnie ten helikopter nie załatwił i byłam w stanie bez żadnego używania resetu doprowadzić do tego, że byłam w stanie wyjechać z tego tunelu, no i wtedy właśnie gra mi się nie skrasowała. I z tego pamiętam, w mojej pierwszej serii też tak było, że udało mi się wtedy tamten etap przejść bez ani jednego faila. Więc wychodzi na to, że po prostu ten crash jest taką przyczyną, że on się pojawia dlatego, ponieważ na początku coś sfailuję. Nie mogę sfailować tej pierwszej fazy gonitwy, bo wtedy właśnie gra mi się do pulpitu wywali. Więc stwierdzam, że okej, jak takie sprawy mają, no to w takim razie będę dalej kontynuować serię z The Runa i spróbuję ukończyć tą grę, tak jak próbowałem wcześniej. Później wiadomo, zdecyduję się na ekstremalny poziom. Choć naprawdę nie wiem, jak ja ten etap przejdę na ekstremalnym poziomie, ale spróbuję. Bądź co bądź, no cóż, taka najwyraźniej jest taktyka, żeby ominąć tego krasa. Mam tylko nadzieję, że jutro faktycznie też ten myk zadziała, ponieważ jutro spróbuję tego The Runa nagrać. Mam nadzieję, że faktycznie uda mi się to zrobić w miarę szybko, w tym sensie, że w miarę szybko ten etap ogarnę, a nie znowu będę męczyła przez cały jeden odcinek, bo to tak może być. No ale jednak chcę wam ten etap pokazać, bo to jest jednak etap fabularny, ta ucieczka przed mafią. Wiem, że może mogłaby to zrobić poza nagraniem, żeby się już nie musieć tym męczyć, albo ewentualnie jeszcze może zrobię coś takiego, że ja wam to nagram. Ja wam to nagram trochę bez komentarza. Bez komentarza nagram wam ten etap, gdy właśnie uciekam przed mafią. Zrobię to wtedy, gdy już moja mama będzie w domu, mój laptop odpocznie, to właśnie wtedy wam ewentualnie nagram to bez komentarza. Dlatego właśnie mam nadzieję, że uda mi się to za pierwszym razem zrobić, a nie że będę failować nie wiadomo jak dużo razy. No bądź co bądź taka jest taktyka i w momencie, gdy już to ogarnę, no to już później powinnam bez problemu tego terenu nagrać do końca. No a później spróbuję swoich sił na ekstremalnym poziomie, choć no... Różnie to się może skończyć, no ale z takiego wyzwania chcę coś podjąć i mam nadzieję, że w miarę mi wtedy ta seria pójdzie. No ale dobra, ja w tym momencie kończę, to będzie na tyle. The Runa spodziewajcie się, myślę, jutro, bo no... Dzisiaj ten etap spróbuję przejść ten etap na nagraniu, nagram to bez komentarza.
A na chwilę bez końca to będzie na tyle. Bywajcie.